Michał, każda seria kiedyś się kończy, chociaż początek i dwa gole w 16 sekund nie zapowiadały tego na pewno.
No na pewno początek był niezły, bo prowadziliśmy 2-0. Do tego mieliśmy jeszcze kilka dogodnych sytuacji do strzelenia bramki. Niestety nie wykorzystaliśmy ich. Popełniliśmy niepotrzebne kary, między innymi tam w sześciu graliśmy na lodzie. Później dostaliśmy bramki, no i Cracovia właśnie wykorzystała, że tak powiem, nasze błędy.
To drugi mecz z rzędu, kiedy łapiecie kary za sześciu na lodzie. Powoli zaczyna być to niepokojące. Powiedz, co się dzieje?
No, jakiś moment dekoncentracji na pewno musimy wyciągnąć wnioski z tych błędów naszych przed playoffem, szczególnie że zbliżają się playoffy i takie coś nie może się zdarzyć.
Czasu na rozdrapywanie tej porażki za wiele nie ma, bo zagracie za chwilę z Nowym Targiem. U siebie przełamaliście już niepowodzenie z Nowym Targiem, teraz czekamy na przełamanie u nich.
No na pewno teraz potrzebujemy jeszcze do końca sezonu zdobywać punkty, żeby utrzymać tą pierwszą pozycję przed playoffem, to jest dla nas najważniejsze i osobno przygotujemy się tak na pewno na playoff, wyciągniemy wnioski z tej porażki dzisiejszej.